Zgodnie z przepisami związkowymi za niezrealizowanie lub celowe opóźnianie wykonania kary organu jurysdykcyjnego PZPN grozi dodatkowa odpowiedzialność. Ale czy dotyczy to rozstrzygnięcia Komisji Ligi? Tu właśnie pojawia się pytanie. Wątpliwości wszak budzić może, czy Komisja Ligi jest organem dyscyplinarnym PZPN w rozumieniu tego przepisu. Statut PZPN w sposób jednoznaczny określa, które podmioty czy które organy są organami jurysdykcyjnymi. Piłkarski Sąd Polubowny, Komisja Dyscyplinarna PZPN i Najwyższa Komisja Odwoławcza. Tak więc Komisji Ligi nie wymienia. Status PZPN nie wskazuje wprost, czy Komisję Ligi można traktować jako organ dyscyplinarny PZPN. Naszym zdaniem jednak z postanowień regulaminu dyscyplinarnego można wyciągnąć takie wnioski. Czy tak jest ostatecznie, może przekonamy się na kanwie tej sprawy, jeśli Legia ostatecznie nie zdecyduje się zapłacić tej kary.